Dzień dobry, omówię teraz zadanie liczby dobre. W zadaniu tym dostajemy na wejściu liczbę n i naszym celem jest wyobrazić sobie liczby n-cyfrowe, które zawierają cyfrę jeden. Czyli na przykład jeżeli n jest równe dwa, to interesują nas liczby dwucyfrowe, które zawierają cyfrę jeden, czyli na przykład niech to będzie piętnaście, albo na przykład pięćdziesiąt jeden, albo trzydzieści jeden, albo jedenaście. I mamy powiedzieć, ile jest wszystkich takich liczb n-cyfrowych, w których jest cyfra jeden. No więc jak można rozwiązać to zadanie? No, naiwnie byłoby sobie wyobrazić wszystkie, w ogóle wszystkie liczby n-cyfrowe, czyli na przykład w tym przypadku dla n równego dwa liczby od dziesięć aż do dziewięćdziesiąt dziewięć, no i sprawdzić, czy ta liczba zawiera w sobie cyfrę jeden. Tak? Czy musielibyśmy zrobić taką pętlę, najpierw, która policzy tą potęgę dziesiątki, policzy tą największą liczbę tutaj, to była kolejna potęga dziesiątki minus jeden, potem byłaby pętla po tych liczbach, no i w środku musielibyśmy sprawdzić, czy jest jedynka. Jak sprawdzić, czy w liczbie jest jedynka? No pewnie moglibyśmy zrobić, powiedzmy, e, taką metodę, że biorę sobie liczbę, ustalam, jaka jest ostatnia cyfra. Żeby ustalić ostatnią cyfrę, to trzeba wziąć modulo dziesięć, tak? Czyli resztę z dzielenia przez dziesięć. Reszta z dzielenia to będzie to, co zaznaczyłem na niebiesko, natomiast wynik z dzielenia zaokrąglony w dół to będzie to, co zaznaczyłem na zielono. Tak? Czyli co mogę zrobić? Mogę policzyć ostatnią cyfrę, zobaczyć, czy to jest jedynka, podzielić przez dziesięć, co spowoduje pozbycie się tej ostatniej cyfry. No i analogicznie znowu patrzę, jaka jest ostatnia cyfra, patrzę, czy to jest jedynka i pozbywam się tej ostatniej cyfry i tak dalej. No i tak gdybym zrobił dla każdej liczby od dziesięć do potęgi n minus jeden do kolejnej potęgi dziesiątki tam minus jeden, no to, to tak bym mógł rozwiązać to zadanie. Niestety to rozwiązanie byłoby za wolne, bo n było tam do osiemnastu, tak? Czyli potencjalnie nawet wchodzimy w jakieś takie grube miliardy. No ale to było poprawne rozwiązanie, więc przysługiwałaby jakieś częściowe punkty za to, że jest poprawne, ale za wolne. No więc lepiej jest myśleć w kontekście, ile jest liczb, bo skoro takie jest pytanie, ile jest liczb dobrych, to w zasadzie nikt nas nie pyta, jakie są liczby dobre. Może damy radę ustalić, ile jest tych liczb, bez wyznaczania każdej z tych liczb z osobna. No więc wszystkich liczb dziewięciocyfrowych jest no, z grubsza dziewięć razy dziesięć do potęgi n minus pierwszej. Tak? To by odpowiadało z grubsza temu, że no na przykład mamy od A od jeden do dziewięć mamy dziewięć, potem od dziesięć do dziewięćdziesiąt dziewięć mamy dziewięćdziesiąt, potem dziewięćset i tak dalej. Tyle jest wszystkich liczb. Jeśli od tych wszystkich liczb odejmiemy te, które są złe, czyli te, które nie zawierają w sobie ani jednej jedynki, no to rozwiążemy zadanie. No i teraz e, to już wiemy, tak, że dodatnich liczb n-cyfrowych e, bez zer wiodących jest dziewięć razy dziesięć do n minus pierwszej. I teraz twierdzę, że liczb y, tych złych jest osiem razy dziewięć do potęgi n minus pierwszej. No zobaczmy, jakie są złe liczby. No, pierwszą cyfrę, pierwsza cyfra to nie może być ani zero, ani jedynka, więc ile wynosi pierwsza cyfra, możemy zrobić na osiem sposobów. Tak? osiem sposobów. Każda kolejna cyfra już po tej pierwszej cyfrze, jak już wpisaliśmy pierwszą cyfrę, to nie może być jedynka, bo ma być zła liczba. Czyli możemy wpisać zero, dwa, trzy albo dziewięć. To możemy zrobić na dziewięć sposobów. I tak naprawdę wszystko jest niezależne od wcześniejszych wyborów, tak? Czyli jest osiem razy dziewięć do potęgi n minus pierwszej sposobów wyboru cyfr tak, żeby nie wybrać jedynki i tak, żeby liczba nie miała zera wiodącego. No więc całe zadanie można rozwiązać prostym wzorem, tak? Wystarczy wziąć wszystkie liczby, ich jest dziewięć razy dziesięć do potęgi n minus pierwszej i odjąć od tego złe liczby i wtedy będziemy mieli dobre liczby. Jak policzyć tą potęgę? No, potęgę można liczyć naiwnie, to znaczy po prostu domnażając. Jak chcemy policzyć na przykład osiem razy dziewięć do potęgi piątej, to tworzę sobie zmienną, która początkowo jest równa osiem, mnożę ją przez dziewięć, kolejne dziewięć, kolejne dziewięć, kolejne dziewięć i kolejne dziewięć. Jedyne, na co muszę uważać, to to, żeby nie nastąpiło przekroczenie zakresu, tak? Ponieważ dla dużych nów, powiedzmy powyżej dziewiątki, dziesiątki, no ta potęga może być już na tyle duża, że wyskoczy nam poza int, no więc trzeba pamiętać o zmiennej long long int. No i te dane były tak dobrane, że do osiemnastki tam nie wyskoczymy poza long long int, więc wszystko będzie w porządku. No więc e, może pokażę, w jaki sposób wyglądałby program. Więc e, to będzie zadanie liczby dobre.
Tak, stworzyłem sobie zmienną all numbers i bad numbers, tak? Początkowo są dziewiątka i ósemka odpowiednio, no i potem muszę doliczyć jeszcze odpowiednią potęgę dziesiątki, odpowiednią potęgę dziewiątki, tak? Jedyne, co pamiętałem, to żeby to była zmienna typu long long int. Tak, no i wypisuję sobie na ekranie e, jedynie jedną zmienną, wszystkie liczby odjąć złe liczby. W każdym kolejnym kroku tej pętli, którą tu sobie napisałem, domnażamy liczbę dobrych, jakby liczbę wszystkich liczb razy dziesięć, a liczbę złych liczb razy dziewięć. Tak? No i w ten sposób rozwiązujemy całe zadanie. E, dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że dobijecie to zadanie na systemie Solve.